Cześć wszystkim, z tej strony Alii i witam Was w takim dość nietypowym odcinku, gdzie po prostu kupię sobie konia, ponieważ uzbierałam troszeczkę, <laughs> troszeczkę starkońsików uzbierałam, no i pomyślałam, żeby coś się pojawiało na tym kanale, a nie taka cisza, no to po prostu kupię sobie jakby razem z Wami tutaj konia. Wybrałam już go i to będzie koń fiordzki, o właśnie ten. Mam do niego tak jakby mm, sentyment dość duży, ponieważ przypomina mi takiego jednego konia z takiej jednej stajni i właśnie jak będziecie chcieli, to mogę w ogóle odcinek o tym nagrać, yy, opowiedzieć Wam tą historię. No ale dobra, bez przedłużania, kup konia. Lady Horse, ale fajnie! <laughs> Ale ja bym chciała Lady Dream albo coś takiego. Um, Butterflower, Coco Hunter. I to jest słodkie, Coco Hunter, o jacie. Tylko, kurczę, bym musiała co to, sprawdzić, co to znaczy. Blind Free, mm, Clever, coś tam. <laughs> Dobra, po prostu, żeby nie przedłużać, to ja to imię wybiorę i wracam do Was. Okej, słuchajcie, wylosowało się takie imię. Rubinowa Obietnica. Mm, mi się bardzo podoba osobiście, nie mam jeszcze takiego konia z taką nazwą. Więc co? Rubinowa Obietnica. Witaj w domu! <laughs> Dobra, słuchajcie, od, na tego konia bardzo długo już zbierałam, bo w sumie osiem, osiem tygodni? Nie więcej. Chyba z dziewięć tygodni zbierałam na tego konia, więc fajnie, że już go kupiłam. Powodzenia z nowym koniem, jej! Dobra, lecimy teraz szybciutko do stajni i sobie zobaczymy chody. W ogóle ja już znam chody tego konia, ale y, no, sobie jeszcze raz razem zobaczymy. No, bo fiordy, kurczę, bardzo mi się podobają. Ogólnie bardzo mi się podoba ich ogon, ponieważ jest taki fajny, nie wiem, napuszony. <laughs> Nie, nie wiem, jak to określić. Ale dobra, jaki by tu sprzęt? Taki zielony. Albo ten, na razie mu dam, chociaż... Chociaż nie, chociaż nie. <laughs> Zdejmę na razie z tego to i sobie z szafy jakiś zestaw wybiorę. I on będzie tutaj. Jest! <laughs> Dobra, za którego? Co ty tu robisz? Ty byłeś tu. Za którego, za którego, za którego, kurczę. Może za Lipicana. O tak. <laughs> O tak, niech będzie. Robi Promise, cześć! O, ale słodziak. Dobra, wsiadamy.
I dobra, siedzimy na koniu. <laughs> Naprawdę jego tutaj zad bardzo mi się podoba. Mm, ale chyba ten zestaw do tego by pasował, chociaż... Chociaż może nie. Dobra, y, wybierzemy sobie jakiś inny zestaw. Może na razie biały jakiś, a potem najwyżej dobiorę do, do niego jakiś inny. Bo czerwony... Kurczę, czerwony? Chociaż... Chociaż może, może czerwony by pasował, ale najpierw czaprak wybierzemy. Tu mam czapraczki. Ym, taki... To są z najlepszymi statystykami tu na górze, więc y, szukam jakby bardziej tam. Ale tutaj też w sumie mogą być jakieś ciekawe te czapraki. No jest biały, ale chyba ten szary mi się podoba. Mogę zostawić ten szary, tylko bym musiała y, owijki jakieś inne kupić chyba, bo nie mam takich. Dobra, i teraz ubranka. Mm, jakiś tutaj y, potrzebuję koszulkę jakąś inną, bo ta mi zdecydowanie nie pasuje. Może jakieś takie. Nie wiem, nie wiem w ogóle jakie rzeczy mam tu w szafie, więc, yy, więc tak po prostu muszę szukać. Co mi się znajdzie, to wezmę. Taka czarna, ale to nie pasuje. O, ta pasuje, ale nie ma najwyższych statystyk. A tu jakie mam koszulki? Tu mam jakąś taką sukienkę jakąś mam w ogóle. A tu to w ogóle już są słabe statystyki. Kurczę, no. O to pasuje w sumie. Chociaż, no to. Hmm. Albo po prostu takie białe jednak to zostawimy i tamten czaprak zmienię, bo nie chcę tak przedłużać ciągle, a po prostu no, no nie chcę przeciągać. Dobra, zostawiamy tak i jeszcze miałam... Yy, o tak, dobra. Jest ślicznie. <laughs> Idolo, po prostu yy, pięknie. Dobra, wychodzimy. Wychodzimy, ja sobie grzywę zmienię, bo w ogóle <laughs> tam wiem, że są różne te grzywy, więc yy, zobaczymy sobie na nie. Ale pierwsze chody, dobra. Chodźmy sobie tu i zatrzymajmy się. O, dobra. A więc tak, pierwsze cofanie, bo zawsze o tym zapominam. No nie patrzy się za siebie, chociaż nie, też to ładnie wygląda, jak się tak nie patrzy. Dobra, idziemy. Stęp, bardzo rozluźniony. No fajnie, naprawdę mi się ten ogonek podoba. Nie wiem, niektórzy mówią, że jest taki brzydki tutaj, taki postrzępiony, a mi się właśnie podoba. Dobra, kłusik, jak się zebrał tu. Też bardzo ładnie kłusik. Galopik, <laughs> ta grzywka.
<laughs> No słodkie, no. I ten ogonek, no kurczę, nie wiem czemu się innym nie podoba, no mi się bardzo podoba. Dobra, galop wyciągnięty, czy tam jak kto na to mówi. No i mamy cwał. A mi się ten cwał tak strasznie podoba. <laughs> Kurczę, no. Fiordy są strasznie ładne, naprawdę. Mi się bardzo podobają. Dobra, i teraz skok. Oj, nie udało się. Skok i zatrzymanie. No i jeszcze dębowanie nam zostało. Więc dębowanie, mm, taki konamer, kona, kono, konamerkowy. Dobra, mm, a więc chody mamy już zobaczone pięknie. Mm, teraz sobie zobaczmy tutaj. No comments. Ym, a więc tak, no nie chciałam wyjść, chciałam to zamknąć. Ym, mamy takie serduszka. Na to nie patrzę, bo nie chcę. To jest ładne. Mi się to podoba. A dziewiętnaście, a ja ile mam? dwadzieścia dwa. Kurczę, no, jestem biedna. A może bym zostawiła tak jednak? Chociaż nie. Nie wiem, no kurczę. W koreczkach. Oj, przepraszam za telefon, nie wiem, czy było słychać. <laughs> Takie, albo takie, albo takie. Nie, to mi się najbardziej podoba. Dobra. <laughs> No i jestem teraz biedna, mam trzy starcoinsy. <laughs> Ale fajnie, no po prostu super. Dobra, zrobimy sobie jeden wyścig, tak tradycyjnie już, bo zawsze robię jeden wyścig, żeby wbić drugi level. No kurczę, telefon, spokój się. <laughs> Przepraszam, jeżeli to słychać, naprawdę. Dobra, lecimy sobie ładnie. No, nie wiem, możecie napisać, co sądzicie o w ogóle fiordach, bo no mi się bardzo podobają. Jedyne, co mi przeszkadza, to ta kreska tu. Tu, tu jest taka kreska przy tylnej nodze mm, i to mi troszeczkę jednak przeszkadza, ale gdyby tak na to nie, nie patrzeć, to to jest bardzo ładne, naprawdę. Ko- koń mi się bardzo podoba. Yy, możecie w ogóle pisać w komentarzach, na jakiego konia następnie zbierać, bo ja, no trochę mi zajmie to zbieranie jednak. Może jakieś kodziki się przytrafią, ale no możecie napisać, na jakiego konia zbierać, bo ja jeszcze brałam pod uwagę Haflingera i mm, chyba Araba, ale Arabki są bardzo drogie, więc stwierdziłam, że nie chce mi się tyle zbierać na Araba i kupuję Fiorda. I w ogóle też mówiłam już, ale możecie napisać, czy, czy chcecie w ogóle tą historię o tym koniu z tamtej stajni, co mam taki sentyment do tego konia właśnie. No i dobra, słuchajcie, myślę, że taki odcinek Wam się spodobał. Jeżeli chcecie więcej odcinków z kupowania konia, czyli następny będzie tak za około dziesięć miesięcy czy coś. Boże, miesięcy, tygodni, przepraszam, <laughs> pomyłka moja. No i co, ja będę kończyć odcinek. Myślę, że Wam się spodobało. Jeżeli tak, to pamiętajcie o łapeczkach, subskrypcjach, komentarzach i pa pa!